Dzień dobry. Witam serdecznie tych, co czekali na nasz start oraz tych, co teraz do nas się dołączyli. Mamy poniedziałek 27 stycznia i to nasz oficjalny start. Radio SGFM rusza. Będziemy przekazywać najlepsze hity oraz piosenki, o których nieco zapomnieliśmy. Dochodzi szósta, więc czas na najświeższe informacje Radia SGFM, które przedstawi Krzesław Świder.
Król Karol III przyleciał wczoraj do Oświęcimia, aby wspomnieć 80. rocznicę wyzwolenia obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Wczoraj odbył się 33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, trwa finalne liczenie pieniędzy, na które wynik będziemy musieli poczekać, pieniądze zbierano na onkologię i hematologię dziecięcą. Zabójstwo ratownika w Siedlcach, w sobotę 59-letni mężczyzna, który dzwonił na numer alarmowy mówiąc, że źle się poczuł po wypiciu alkoholu, po przyjechaniu zadał cios nożem 62-letniemu ratownikowi. Kolejne informacje o 7:00.
Teraz trochę o pogodzie. Dzisiaj na północnym zachodzie deszczowo, w Polsce temperatura wyniesie od 5 stopni w Suwałkach do 10 w Lubuskiem, na Dolnym Śląsku i w województwie opolskim. 6:01 minęła, to jest SGFM, Mateusz Murza, my miksujemy piosenki, więc widzimy się po reklamie.
SGFM. Muzyka na wysokim poziomie. Czas na reklamy.